Zanim Kościół rozpocznie celebrowanie świętego Triduum Paschalnego, zgodnie z tradycją wielkoczwartkowy poranek gromadzi się pod przewodnictwem swojego biskupa, zwykle w katedrze, na niezwykłej mszy świętej, która celebrowana jest tylko raz w roku, na mszy krzyżma. Na tej mszy krzyżma poświęcane są oleje używane do sprawowania sakramentów, a także kapłani odnawiają swoje przyrzeczenia, swoje zobowiązania i wyrażają swoją jedność z biskupem swojej diecezji. Podczas mszy krzyżma poświęcane są oleje używane do sprawowania sakramentów. Dokładnie rzecz biorąc, mówimy o trzech typach olejów. O oleju chorych, używanego przy sprawowaniu sakramentu namaszczenia chorych, o oleju katechumenów, który jest używany jeszcze przedsakramentalnie, możemy powiedzieć, do namaszczania katechumenów, czyli tych, którzy przygotowują się do chrztu. Dzieje się to szczególnie w Wielkim Poście, na koniec którego w Wigilię Paschalną owi dorośli kandydaci mają przyjąć chrzest. Te dwa oleje są błogosławione przez biskupa w czasie mszy krzyżma, ale jest także trzeci olej, olej, który nazywamy właśnie krzyżmo. I ten olej jest konsekrowany. Olej krzyżmo składa się z oleju, ale z dodatkiem także różnorakich wonności. Olej chorych może być pobłogosławiony na koniec modlitwy eucharystycznej, przed końcową doksologią. Natomiast krzyżmo i olej katechumenów mogą być poświęcone po modlitwie po komunii przed błogosławieństwem. Czasami te oleje są poświęcane po kazaniu. Jak już mówiłem, olejem chorych kapłani posługują się przy sprawowaniu sakramentu chorych. My mamy dwa takie same pojemniki, ale ten napis INF to jest od infirmorum, czyli olej chorych. Czyli wiemy, jak rozróżnić. Natomiast krzyżmo od kryzmo jest tutaj też oznaczone. Krzyżmem kapłani posługują się przy sprawowaniu sakramentu chrztu, kiedy namaszcza się głowę dziecka. Oczywiście krzyżmo używane jest także przy sprawowaniu sakramentu bierzmowania, również używane jest przy udzielaniu sakramentu święceń. Prezbiterom namaszczane są dłonie, a biskupom namaszczana jest głowa. Posługiwanie się przez księży tymi olejami pobłogosławionymi przez biskupa w Wielki Czwartek w czasie mszy krzyżma ma ukazywać jedność całego Kościoła. Ma niejako uobecniać posługę biskupa w każdej lokalnej wspólnocie Kościoła, czyli w każdej parafii.
Pytanie jest jeszcze takie, dlaczego tak ważne jest, dlaczego święci się te oleje właśnie na progu, kończąc Wielki Post, rozpoczynając Triduum Paschalne. Ponieważ sakramenty czerpią swoją moc z misterium paschalnego Chrystusa, z Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. Podczas mszy krzyżma akcent pada na kapłaństwo ustanowione przez Jezusa Chrystusa. Czytania z tej mszy świętej to jest jedna wielka katecheza o kapłaństwie. Kapłaństwie urzędowym, ale także kapłaństwie powszechnym wszystkich wiernych. Po kazaniu następuje specjalny obrzęd odnowienia przyrzeczeń kapłańskich. Księża odnawiają swoją gotowość pełnienia posługi kapłańskiej publicznie w obecności swojego biskupa. Chcą odnowić i na nowo potwierdzić swoje zobowiązania, jakie przyjęli na siebie podczas święceń. Wspólnie, uroczyście zobowiązują się do mocniejszego zjednoczenia z Chrystusem, do tego, że będą wiernie sprawować posługę kapłańską, że będą nauczać i błogosławić w imię Jezusa oraz pociągać i prowadzić wiernych do Chrystusa. Ksiądz jest pasterzem ludu Bożego, jest szafarzem sakramentów i głosicielem słowa. I trzeba powiedzieć, że nie jest łatwo żyć zgodnie z wymaganiami, jakie nakłada powołanie i posługa prezbitera. Nie jest łatwo, ale na pewno warto. Dlatego też potrzebujemy modlitwy i pomocy każdego wiernego. Potrzebujemy Twojej modlitwy jako księża. Dlaczego warto uczestniczyć we mszy krzyżma? Chciałbym Cię zachęcić, abyś chociaż raz w życiu uczestniczył w tej wielkoczwartkowej porannej celebracji mszy krzyżma. Dlaczego? Po pierwsze, żeby zobaczyć i uczestniczyć w tym niezwykłym obrzędzie błogosławienia i konsekracji olejów świętych, oleju katechumenów, oleju chorych i krzyżma. Po drugie, aby także usłyszeć, jak kapłani odnawiają swoje przyrzeczenia i także, aby pomodlić się za nich. Po trzecie, msza krzyżma jest niezwykłym doświadczeniem jedności Kościoła, kiedy biskup razem ze swoim prezbiterium, czyli prezbiterami, czyli księżmi, których na tej mszy ma być możliwie jak najwięcej z różnych miejsc w diecezji i także księży zakonnych, Razem z biskupem celebrują tą mszę świętą. Jest to niezwykły wyraz jedności, pełni Kościoła lokalnego. Oczywiście nie celebrują sami, ale razem ze wszystkimi wiernymi, świeckimi, z całym ludem Bożym. Ten wyraz jedności Kościoła jest niezwykle ważny, jest niezwykle piękny. Warto w nim choć raz w życiu uczestniczyć, choć raz w życiu go przeżyć osobiście. Zachęcam Cię, aby czy to w ten wielkoczwartkowy poranek, czy któregoś innego roku pójść do katedry, czy do innego miejsca, innego kościoła, w którym msza krzyżma w Twojej diecezji będzie celebrowana. Aby uczestniczyć w poświęceniu olejów, aby być ze swoimi kapłanami i pomodlić się za nich, aby doświadczyć jedności Kościoła, aby także w ten sposób przygotować się do rozpoczęcia świętego Triduum Paschalnego. Jeżeli będziesz na tej mszy krzyżma wielkoczwartkowy poranek i przyjmiesz Komunię Świętą, to wiedz, że także na wieczornej mszy Wieczerzy Pańskiej również możesz przystąpić do stołu Pańskiego.